Siema, witajcie już w kolejnej relacji z Mistrzostw Śląska, będzie to bodajże trzecia. Jestem dzień przed weryfikacją, czyli przed ważeniem, mam do zbicia jeszcze niecałe 2 kg, więc będę się zaraz ubierał na cebulkę, aby to wypocić niestety. Tak to u mnie wygląda. No ale zanim to nastąpi, jest jeszcze u mnie tutaj Wojtuś! Bo chciał sprawdzić formę, jak to wygląda u mnie, też będzie w niedzielę.
Tak! No, czy wstydu nie ma? Chciałem sprawdzić, czy nie ma wstydu.
Jak, jest wstyd?
Nie ma wstydu. Na pewno jest progres względem roku zeszłego.
Bywało gorzej, nie? Gdzie go widzisz najbardziej?
No co, no sylwetka, kopyta. Mimo wszystko, mimo wszystko.
Tutaj no. Też tak uważam.
I teraz co, no kwestia, zawsze, zawsze sylwetą wygrywał, nie? Kwestia formy teraz, nie? Jak się będzie forma pokrywała sylwetką, to nie ma chuja, żeby nie było złota.
Zobaczymy.
Ma to szczęście, że ja nie startuję w tej kategorii, bo to mu otwiera drzwi.
Czyli Wojtuś mówi chyba, że jest dobrze.
No tak, no.
<laughs> No ale no zobaczymy, tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak będę wyglądał na tle innych zawodników, bo jest nas już ponad 30 w kategorii, co jest naprawdę liczbą taką ogromną. No ale mam nadzieję, że jakoś mi tam pójdzie. Jakoś mi tam pójdzie. To, że jest nas dużo, to dodatkowa motywacja, że jest wysoki prestiż tych zawodów. Zresztą jak co roku na Śląska. Jesteśmy już na miejscu, właśnie będziemy zaczynali weryfikację. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie sprawnie, że wzrost będzie tyle, ile ma wynosić, waga tyle, ile ma wynosić i wszystko pójdzie bezboleśnie. Lecimy. Ja już po weryfikacji, w sensie wzrost, waga, no jak co roku kosztowało mi to dużo nerwów, jednak okazało się, że przez to odwadnianie się troszkę skurczyłem. No ale całe szczęście udało się zmieścić w limit. Teraz dopiłem, dojadłem. Zaraz tutaj jeszcze dalsza część formalności związanych ze startem. I następnie ciągle będę jadł, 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 ładował się węglowodanami. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy forma będzie lepsza, czy ją zepsuję. Wszystko się okaże jutro tak naprawdę. Lecimy. Rafał teraz wpadł na brązowienie, nałożymy mu pierwszą warstwę. Rafał, jak dobrze wiecie, startuje w atletycznym fitness plażowym. No, dzisiaj dopadła go niestety zmora wszystkich zawodników, czyli to, że wszyscy są więksi, wszyscy są lepsi na weryfikacji, no ale ja wiem, że Rafał jest w bardzo dobrej kondycji.
Wszyscy więksi.
Jeszcze woda dopiero nam jutro zejdzie cała i będzie no suchutki do tego bronzer. Jest dobrze, jest dobrze.
Jak trener mówi, że jest dobrze, to musi być dobrze.
Jest już wieczór przed startem, godzina 21:11. Ja za niedługo będę jadł ostatni posiłek. Pójdę spać, odpoczynek, chill out. Mam nadzieję, że się wyśpię tej nocy. No i cóż mogę Wam powiedzieć? Jestem w zasadzie już po naprawdę mocnym ładowaniu węglowodanami. To, co robiłem w tym roku, to, co robiłem teraz w zasadzie, nie robiłem tego nigdy wcześniej, więc zobaczymy, czy ten patent się sprawdzi, czy też nie. Sam jestem ciekaw. Nie będę Wam mówił, jak to wyglądało wszystko, bo mogę niejednemu zawodnikowi namieszać w głowie. Zobaczymy czy na scenie, czy to poprawi moją sylwetkę, czy pogorszy. No mam nadzieję tylko, że nie pogorszy. Poprawić już nie musi, ale żeby nie wyglądała gorzej niż 2 dni temu, bo 2 dni temu naprawdę była kosa, jeżeli chodzi o docięcie, więc mam nadzieję, że będzie tak jak 2 dni temu. No i przy okazji, że będę odpowiednio naładowany glikogenem, że będę czuł się na tej scenie naprawdę dobrze. Dzisiaj się czuję wyśmienicie, humor mi dopisuje, ponadto mam dużo energii i ogólnie czuję się, że moje ciało jest takie żywsze, w sensie nic mnie nie boli, mogę chodzić, ruszać, śpiewać, tańczyć i tak dalej, więc no tej energii jest sporo. Nie mogę się doczekać naprawdę jutra, bo wychodzę tam z myślą, aby się dobrze bawić, aby, nie wiem, pokazać się z jak najlepszej strony, pogadać z wami, widzami, którzy mam nadzieję będziecie tam jutro. No i w zasadzie tyle. No. Zaraz tutaj przyjeżdża moja Sandrunia, pójdziemy spać, rano pobudka, przyjeżdża Rafał, będziemy go smarowali, jeszcze ostatnią warstwę, skoczymy potem na Mistrzostwa Śląska i tam zacznie się dziać magia. <laughs> Więc zobaczymy, co uda się jutro nakręcić. Słuchajcie, dotarliśmy na miejsce. To jest historyczna chwila, ponieważ jesteśmy przed czasem. Za 20 minut dopiero otwierają wejście, więc Żądło pierwszy raz się nie spóźnił na Mistrzostwa Śląska. Chyba, że jeszcze się jakoś zdążę spóźnić, ale mam nadzieję, że nie. <laughs> Jak nastrój, nastrój bardzo dobrze. Co mogłem zrobić, to zrobiłem. Myślę, że teraz trzeba wszystko pozostawić w rękach sędziów. Mam nadzieję, że nie spieprzę pozowaniem ani niczym, że nic się niespodziewanego nie stanie na scenie, przed sceną, po scenie i tak dalej.
Teraz trzeba czekać tylko po prostu na swoją kolej, zrobić to, co się... Zaprezentować to, co się wypracowało przez okres przygotowań. No i zobaczyć, jak to zostanie ocenione. Lecimy. Ja już jestem po pierwszej rundzie. No moi drodzy, udało się wejść do finału. Jest finałowa szóstka, teraz będziemy walczyli o jak najlepsze miejsce. Mam nadzieję, że gdzieś tam w myślach trzymacie kciuki. Część z Was pewnie jest na trybunach, więc będzie mnie dopingowała spod sceny. Zresztą słyszałem Was, naprawdę daliście ładny pokaz swoich umiejętności wokalnych, więc dzięki Wam za to. No i cóż, relaksujemy się, odpoczywamy, potem się będziemy znowu oliwili i tak dalej. Teraz już na 100% trzeba się napinać. O formę Rafała się nie martwię, bo naprawdę jest klasa, jest przygotowany w 100%, teraz tylko trzeba to zaprezentować na scenie i nic poza tym. Naprawdę jestem mega zadowolony z niego. Kawał roboty odwalił, mnóstwo wyrzeczeń, ciężkiej pracy, ale jak widać po sylwetce opłaciło się.
Proszę Państwa, przed nami fitnes plażowe atletyczne mężczyzn trzech kategorii. Runda półfinałowa.
Bardzo mocno obstawiona kategoria, dużo zawodników, wszyscy prezentują znakomite formy.
Rafał ostatni. Ale od razu wygląda dobrze, widać.
Zobaczymy, jak Rafałowi pójdzie, no ale jestem naprawdę bardzo dobrej myśli, jeżeli chodzi o tego właśnie zawodnika.
Rafał! Uśmiech, Rafał! No kurde, no w tej pozie jest bezbłędny.
Prawa zwrot.
Piękna sylwetka.
No i mamy pierwszą czwórkę w pierwszym porównaniu, co daje nam wysokie prawdopodobieństwo tego, że Rafał będzie w finale.
Jego pozycja.
No trzeba się wykazać nie lada odwagą, aby zdecydować się na taki krok. Już nie mówię o samym fakcie oświadczyn, natomiast na scenie przy tak licznej publiczności stres musiał być no, przynajmniej czterokrotnie większy. Pół godziny do wyjścia. Chill out, leżymy sobie, odpoczywamy. Karol tutaj obiecał, że mnie posmaruje nutellą, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wojtuś przyszedł mnie wspierać, ta moja wielka łapa, największa łapa na tych zawodach.
Tak.
No i
I najbardziej docięta, powiedz to.
tak, Wojtas postanowił po prostu nie odstawiać wody, jak odstawił wodę, to on tam wychodzi i zgarnia wszystko, no.
Tak. No, na rogu trzeba było to wstawić.
W klasyku, nie w kategorii.
No a tak poważnie to siedzimy sobie tutaj z chłopakami i...
Ale jest poziom, jest poziom.
Tak?
Ilu masz?
No około 30 miałem zawodników właśnie w kategorii. No jak tak rzuciłem okiem na backstage'u, no to wszyscy do tyranii. Aż mi się głupio zrobiło.
Ale jest największy w swojej wadze.
Tak? Dlatego no, ja tego nie jestem w stanie zobaczyć, więc...
To jest 75, prosimy już podchodzić.
Dobra, czyli już się pora brązowić, więc...
Michał, jesteś gotowy na smarowanie?
Jestem gotowy. Power!
I tak jesteś skoksowany ministrantem.
Michał, bardzo dobrze, trzymaj.
Bicepsy przodem.
Tak jest. Mocno napnij.
Dziękuję. Najszerszy grzbietu. Dziękuję. Klatka piersiowa bokiem.
I mocno, Michał, nogi.
Dziękuję. Tyłem. Bicepsy tyłem.
Mocno nogi.
Dziękuję. Najszerszy grzbietu. Dziękuję. Triceps bokiem.
Dobrze, mocno napnij, trzymaj.
Dziękuję. Mięśnie brzucha i ud. Dziękuję. Proszę głośną muzykę do dogrywki.
Dawaj, dawaj!
W tym momencie odbywa się dekoracja zawodników. Łącznie w kategorii miałem prawie 30 konkurentów. No, zostało nas trzech. Zobaczymy, jaki medal udało się wywalczyć.
Miejsce trzecie zajął zawodnik z numerem 110, Michał Żądło, Olimp Zabrze. Miejsce drugie zajął zawodnik z numerem 99, Mateusz Stala, Black and White Ostrowy Świętokrzyski. I proszę Państwa, zwycięzcą kulturystyki klasycznej mężczyzn do 180 cm został z numerem 114 Szymon Karelus. Olimp Zabrze, brawa dla wszystkich zawodników.
Jesteśmy już po ogłoszeniu wyników. Trzecie miejsce na Mistrzostwach Śląska, czyli tak jak było w zeszłym roku. No cóż mogę powiedzieć, na pewno zabrakło jeszcze tej formy takiej startowej.
Tak, mega wysuszeni. Generalnie jakby tej wody było z kilogram, to nawet nie byłoby o czym mówić. Nie byłoby, wiesz, nie byłoby... To zdecydowało, bo ewidentnie dwóch pierwszych byli gorsi sylwetkowo, ale byli bardzo, bardzo wysuszeni. Więc tego szukali.
Nie widziałem tego, więc muszę zobaczyć zdjęcia dopiero.
Byli no, wyglądają sucho bardzo. Więc tego szukali, nie?
No, w każdym razie ja mam zamiar się naprawdę teraz dosuszyć, bo taki był plan na Mistrzostwa Polski, żeby wyjść suchym, chociaż tutaj też chciałem, jest, <laughs> jak sobie porównacie, o niebo lepiej niż w zeszłym roku, natomiast mam zamiar
Nie pić 2 tygodnie.
nie pić 2 tygodnie i nie jeść, więc wyjdę suchy jak cholera i będę robił po 3 godziny cardio 3 razy dziennie.
Finałowa szóstka, bardzo duże osiągnięcie, jeżeli chodzi o pierwsze zawody. Rafał prezentuje naprawdę znakomitą formę. Teraz musimy się przekonać, jakie miejsce osiągnie.
Rafał!
Miejsce piąte zajął zawodnik z numerem 261 Artur Cierniuk. Violetta Bydgoszcz.
Rafał! Nie wiem, nie wiem.
Miejsce czwarte zajął zawodnik z numerem 262 Gabriel Kwieciński, Olimp Zabrze.
Rafał! Mamy medal!
Miejsce trzecie zajął zawodnik z numerem 266 Filip Dziedzic, Olimp Zabrze.
Rafał! Mówiłem pierwszy albo drugi.
Miejsce drugie zajął zawodnik z numerem 264.
Rafał! Rafał! Mamy to, mamy złoto, kurwa!
Jestem tak dumny z tego chłopaka, że sobie nawet nie wyobrażacie. Trzymał się wszystkich zaleceń. Powiedziałem mu: Rafał, masz robić tyle i tyle cardio, on to robił.
Ja pierdolę.
Mówiłem tyle i tyle ryżu, on tyle jadł. Naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Jeszcze raz powtarzam, jestem mega dumny z niego. 8 miesięcy nie poszło w las.
Brawo, Rafał!
Ponadto, sprawdzając później punktację sędziów, Rafał jednoznacznie wygrał. Zostawił konkurentów daleko w tyle. A jeszcze na Mistrzostwa Polski poprawimy tą formę i kilka detali z pozowania, które niestety u Rafałka koulały.
Dziękujemy za startem zawodników. Zamykam scenie. Rafał Gumienny, Olimp Zabrze. Dziękujemy i gratulujemy.
Ładowanko.
No i słuchajcie, jesteśmy już po zawodach. Wyniki takie, że ja jestem trzeci, Rafał wygrał debiut i od razu Mistrzostwa Śląska, no wymarzone, wymarzone chyba zawody.
Szok. No.
Lepiej tego nie można było zrobić. No ale jak Rafał stał, to tylko był on w zasadzie i nikt inny. I nikt inny. Ja nie widziałem nikogo innego, naprawdę. Zdawało mi się, mogę być nieobiektywny, ale jak stanął bokiem, to zmiażdżył. Więc był generalnie świetnie pomalowany i prezencja na scenie fajna. Jeszcze popracujemy nad tym trochę, bo tam mówiłem mu, co kulało, bo można jeszcze lepiej to zrobić wszystko.
Co poprawić?
Chodź, chodź z ulicy, bo cię zaraz rozjadą.
Jedz burgera lepiej.
<laughs> No i teraz jemy burgera, a od jutra czysta micha. No bo co, no trzeba robić formę. No u mnie zabrakło przede wszystkim tego szlifu. No wody podciągnąłem strasznie dużo, ale są 2 tygodnie na to, żeby jeszcze się ogarnąć. No tak jak mówiłem wcześniej, kombinowałem z ładowaniem i tak dalej, ale teraz wrócę do starego schematu i powinno być dobrze. Rafał, jak tam wrażenia?
No niesamowite, niesamowite.
Opowiedz coś.
Nie spodziewałem się, że będę miał pierwsze miejsce, zwłaszcza na debiucie moim.
Jak się czułeś, jak było szóste miejsce i to nie byłeś ty?
No szok, ja cały czas swój numerek powtarzałem, 258, 258, ale to nie on, jeszcze nie.
A ja miałem najgorzej, bo ja nie wiedziałem, jaki ty masz numerek, nie? I słyszę, 205, patrzę, idzie inny.
Tak, tak, widzę.
A my tak samo.
Znowu jakiś.
No.
I pozostała was dwójka. Już się cieszę, nie?
Ja
Jest srebro albo złoto.
już przy podium, jak usłyszałem, że nie 258.
I widzę, gościu idzie do przodu, Rafał zostaje, no to mówię, no nie, no euforia.
No szok, szok, dla mnie szok, nie? Ja dalej w to nie wierzę, ale jestem mega, mega szczęśliwy, nie?
Dlatego burgera warto, co?
Tak, dlatego burgera było wszystko warto. I wstawanie rano, i poświęcenie się, nie pić wody, pić dużo wody, później nie pić w ogóle tej wody. Było warto, naprawdę, nie? Polecam każdemu.
A to dopiero początek.
<laughs> A to dopiero początek. Połowa zasługi należy do trenera.
Nie, do ciebie.
Każda wskazówka była na wagę złota, bo dosłownie w tygodniu traciłem kilogram i to wszystko dzięki Michałowi. Naprawdę, bo sam bym tego nie osiągnął na pewno nigdy.
Aj, daj spokój, daj spokój.
Tak, tak, nie bądź skromny, bo ja robiłem swoje, ale
Chłop potrafił wstać o 3:00 w nocy i robić cardio przed pracą. To jest poświęcenie, naprawdę.
To jest szacun.
Ale się opłaciło, jak widać.
nie mam przy sobie akurat tu pucharu, bym pokazał.
Może pokaż brzuch jeszcze teraz. Pokaż jeszcze brzuch, czy ci podlało?
Dawaj, dawaj brzuch. A ty na co czekasz?
O kurde.
Do jutra może.
Ja lepiej przygotowałem Rafała niż siebie. Naprawdę. To jest masakra.
Ach.
<laughs> No teraz tylko wystarczy przytrzymać tą formę do Mistrzostw Polski i myślę, że też będzie złoto. No. Taką mam nadzieję. No zobaczymy, jak konkurencja dopiszę, bo naprawdę się wyróżniał Rafał z całego tłumu.
Będzie, będzie.
Jeszcze raz, Rafał, gratulacje, idziemy jeść i widzimy się, moi drodzy, na Mistrzostwach Polski w Kielcach za 2 tygodnie. Mam nadzieję, że teraz ja pokażę klasę i przynajmniej będzie ta forma taka startowa, jaka powinna być docelowo, no bo to są, nie ukrywajmy, to i Olimpia to są docelowe moje starty, gdzie chcę wyjść maksymalnie przygotowany. Trzymajcie się, agresywne pozdro. Hej!